Siemano, z tej strony WłOdAR, witam Cię w kolejnym filmie i to będzie taki mały update'ik do filmu, który ostatnio wam rzuciłem o ustawieniach dźwięku, bo po pierwsze będziemy mieli nowy config, no i po drugie też chciałbym dopowiedzieć jedną rzecz. Słuchajcie, te ustawienia nie sprawią, że nagle będziecie słyszeć wszystkie kroki bardzo dokładnie, że w ogóle, wiecie, dźwięki, w których normalnie nie słyszycie, nagle one się pojawią. No nie. Te ustawienia sprawią, że dźwięki, które są, które przeszkadzają, żeby słyszeć te kroki, które gdzieś tam gra nam daje, te dźwięki są eliminowane, a te kroki lekko, bardzo leciutko podkręcane. No nic więcej niestety się zrobić nie da. Troszeczkę te dźwięki w grze są zepsute, natomiast muszę wam powiedzieć taki tip. Generalnie na outside bardzo dobrze słychać kroki, a w budynku prawie wcale. Więc no jak chcecie lepiej słyszeć, no to mniej kampcie po budynkach. <laughs> Tyle mogę powiedzieć. Słuchajcie, w linku w opisie zamieszczam wam nowy config i zaraz wam pokażę, jak go sobie wgrać. Gdy już mamy sobie pobrany ten config, wypakowujemy go sobie, może być na pulpit, otwieramy sobie od razu ten folder i przechodzimy sobie do Equalizer APO, czyli to, co instalowaliśmy w poradniku o ustawieniach dźwięku. Otwieramy sobie Configuration Editor. Oczywiście ignoruję sobie ten error. I teraz tak, wchodzimy sobie po prostu tutaj w Open, przeciągamy te konfigi, wgrywamy tutaj tak, ja to mogę zrobić w sumie jeszcze raz, zamieniam pliki, bo już to wcześniej sobie robiłem i odpalam po prostu te dwa. Gdy nam się tutaj odpali to drugie okienko, musimy upewnić się, że te dwa pluginy mamy na Apply Automatically, więc zaznaczamy to, bo standardowo będzie odznaczone, klikamy Apply, OK i tutaj tak samo Apply, OK. To okienko możemy sobie wyłączyć, tutaj upewnijcie się, że macie to tak samo jak u mnie. No i druga sprawa w update'cie tych ustawień to wchodzimy sobie w config gry, czyli wchodzimy w dokumenty, Call of Duty, Players, Options 4, kod 23, otwieramy sobie to za pomocą notatnika i tutaj klikamy sobie Ctrl F i wpisujecie tutaj Spatializer dokładnie i powinno wam wyszukać tutaj opcję Whether to allow MS 3D Spatializer Windows Sonic i standardowo będzie na false, zmieniacie sobie to na true i to naprawdę tyle. Pamiętajcie, żeby ten plik sobie zapisać. Taki mały update'ik, troszeczkę jeszcze to zmienia, wycisza dodatkowe dźwięki w budynku, tak żeby właśnie lepiej w tych budynkach było jeszcze te dźwięki, te kroki słyszeć. No i mam nadzieję, że wam to pomoże. Dzięki wielkie za oglądanie, za wszystkie lajki, komentarze. Siema, siema!